Nagrywanko sobie włączam i ciśniemy, zobaczymy, co tym razem wyleci. E, jeszcze tak sobie, żeby tutaj jakiś talizman mieć, e, jeśli chodzi o tą paczkę z ikoną, otworzymy sobie mieszaną paczkę piłkarzy Prime. I oczywiście nic nie ma, także... <laughs> Ale jest Brazylia, S N! Anderson Talisca, słuchajcie, jeżeli to jest nasza wyrocznia e, i taką Brazylię zobaczymy za chwileczkę, nie będę narzekał, ale jeszcze wiecie, Brazylijczyków jest kilku słabych, jest Rivaldo, e, Cafu, nie wiem czy, chociaż Cafu akurat może bym sobie pograł Cafu, e, czy u mnie również się sprawdzi. Nie, otworzymy sobie, zrobimy sobie ruletkę po, po pozycjach, bo po narodowościach raczej nie ma sensu, <laughs> wiadomo z, z jakiego powodu. Ja sobie otworzę tą paczkę w ciemno i poszukamy sobie po, po pozycjach, także włączamy już tutaj ekran, także ikona jest już w klubie, także jak szukamy, słuchajcie, od góry czy od dołu? Od bramkarza w górę czy od napastników w dół? Mikołaj od bramkarza. Dobra, widzę, że większość chce od dołu, także lecimy. Najpierw bramkarz, sprawdźmy. Czy to będzie bramkarz? Nie, to nie jest bramkarz, bo Casillasa już miałem, a Van der Sara też już miałem, <laughs> bo jest zresztą styl gry. Zobaczmy, czy to jest Cafu? Nie, to nie jest Cafu. Dobra. P O. Na P O jest tylko chyba Carlos Alberto, ale nie wiem, czy tu w ogóle się pojawia, bo nie widziałem go, że się pojawiał u kogokolwiek, ale sprawdźmy, czy to będzie P O. Nie, bo i tak już go miałem zresztą, także <laughs> i tak już go miałem. To nie mógł w sumie być. Teraz S O. Zobaczymy na S O, czy jest ktoś na S O. Zobaczmy, czy to będzie S O. Nie, to nie jest obrońca środkowy. Teraz L O. Tutaj może być Carlos, Roberto Carlos. Nie mam jego żadnej wersji do tej pory, mam nadzieję. I cały czas mam nadzieję, że go nie będzie. Także zobaczmy, czy to będzie Roberto Carlos. Nie, to nie jest Roberto Carlos. Elegancko, słuchajcie. S P D tu, tu może być chyba... Pe, nie, Petit może być chyba, nie? On ma S P D. E, albo ktoś tam, albo Makelele Toty. Sprawdźmy, czy to będzie S P D. Nie, to jest Xabi Alonso tylko. <laughs> Wypożyczony na szczęście. Lecimy dalej. Prawy pomocnik. Czy jest jakiś prawy pomocnik w ogóle wśród tych ikon? Pewnie jakiś tam może być. Może, a chociaż nie, z Francji chyba nie ma, z Brazylii też chyba nie ma, ale sprawdźmy dla pewności. Nie ma, nie ma. S P. No tutaj może być kilka opcji. Tutaj może być Vieira. A nie, Vieira też nie może być, bo ja mam Vieirę w wersji Prime, a nie mieliśmy duplikatu, także... Ale jest jeszcze pewnie parę innych... Z Francji jest kilka, kilka, kilku, kilku zawodników. Sprawdźmy, czy to będzie środkowy pomocnik. Nie, to nie jest żaden. Mam wszy-, wszystkich mam już ze stylami gry i Sokrates jest wypożyczony. Ale zobaczmy, czy to będzie Pires? Nie, to nie jest Pires, słuchajcie. Lecimy dalej. Teraz S P O.
Huh, już oddało, mówisz? No, zobaczymy, zobaczymy. Tutaj jeszcze kilku napastników pułapek jest, nie? Także zobaczymy, czy to będzie środkowy pomocnik ofensywny. Tu może być Pele, tu może być Pele. Pele ma S P O w prime. Dobra, <laughs> zobaczmy, nie trzymajmy się w niepewności. <laughs> Zobaczmy, czy to będzie środkowy pomocnik ofensywny. Aj, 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 no jest Pele, ale niestety wypożyczona wersja. Zidane tak samo. No i co? Zostało nam coraz mniej. Prawy napastnik to raczej żaden. <laughs> S N. S N. Tutaj jest kilka opcji. Tu jest bardzo dużo opcji w sumie. Bo tu jest Cruyff, tu jest Gullit i jest Van ba- e, chyba jeszcze tak, Van Basten czy ktoś tam jeszcze. O kurczę, no dobra, zobaczmy, zobaczmy, no, czy to będzie Gullit, czy to będzie Cruyff, czy to będzie jakaś inna, inna ikona. Zobaczmy, czy to będzie S N? Nie, to nie będzie S N. Ani Cantona, bo w sumie mógł być Cantona jeszcze, kurczę. No dobra, Cantony już nie będzie. Ale to nie jest S N, słuchajcie, to nie jest S N. Lecimy dalej. Prawy skrzydłowy. Jak to będzie Garrincha w prime, to będzie słabo, to będzie słabo. Przypominam, że mam tego z World Cupa, także ja za bardzo go nie chcę. No dobra, czas sprawdzić, czy to będzie prawy skrzydłowy. Zobaczmy. Nie, to nie będzie prawy skrzydłowy. Także to nie jest prawy skrzydłowy. Słuchajcie, został tak, L S i napastnik. Napastników jest mnóstwo, może być naprawdę słabo, ale może być też Ronaldo. <laughs> Może być wszystko tutaj, słuchajcie. Może być jakiś konkretny napastnik, ale może być też jakiś słaby napastnik. No, no może być wszystko tutaj. Oby była Brazylia, oby był Ronaldo, słuchajcie. Oby, oby, oby. No sprawdźmy, sprawdźmy, czy to będzie Brazylia i napastnik. Ronaldo! <laughs> O, nie wierzę! O mój Boże, Ronaldo! Ja nie wierzę, naprawdę. <laughs> Serio, Ronaldo? <laughs> Nie wierzę. Ja tu liczyłem na Marco Van Bastena. <laughs> Wow, no nie wierzę, Ronaldo. Wpadł pierwszy raz w życiu trafiam Ronaldo i to jeszcze najlepszą wersję. <laughs> Kurde. Nie wierzę, naprawdę. Uszczypnijcie mnie. <laughs> Co tu się stało przed chwilą? <laughs> Kurde. Słuchajcie, potrzebowałem napastnika. <laughs> No i jest, słuchajcie, jest Ronaldo. Jezus Maria, co tu się wydarzyło? Fu, fu, kurde, aż mi, aż mi oczy załzawiły ze szczęścia. Co tu się właśnie stało? Co tu się stało, słuchajcie? Ja liczyłem, że to będzie jakiś Van Persie albo... No, no Cruyff nie mógł być, ale jest Ronaldo. No już lepszej karty nie mogłem trafić. Ale jajca.
Nie no, słuchajcie, no to bierzemy zaraz Ronaldo i testujemy go chyba, co? W pierwszym meczu. <laughs> No to Nazario na statki leci, tak jest, Przemo, pewnie, że tak. <laughs> Tym wy-, tego wypożyczonego dam. <laughs> Nie no, słuchajcie, pierwszy raz trafiam Ronaldo, naprawdę, w żadnej Fifie jeszcze go nie trafiłem. Grałem nim tylko wypożyczonym w meczach towarzyskich i wiecie, i w drafcie, ale tutaj... Jezus Maria, no nie wierzę, naprawdę. <laughs> Co tu się wydarzyło? Huh, słuchajcie, teraz można dać miniaturkę, nie? Można dać miniaturkę. Trafiłem ikonę dziewięćdziesiąt plus. Ciekawe, czy ktoś kliknie, ale jak kliknie, to zobaczy, że wpadł Ronaldo, słuchajcie. Naprawdę, nie, nie wierzę, nie wierzę po prostu do teraz. Tyle ikon zrobionych, słuchajcie. Już straciłem nadzieję, że w ogóle coś jest, jestem w stanie trafić w tej Fifie jeszcze. No i proszę, i mamy Ronaldo. <laughs> Kurde. Masakra. Co tu się wydarzyło? Dajemy zaraz go tutaj. Oczywiście, bo tutaj jest, to jest skład koncepcyjny na te wyzwanka. Jezus Maria, jest Ronaldo. Jak to wygląda w ogóle? Jak ta karta pięknie wygląda. Czy on jest na rynku? Jest. Za czternaście sto można kupić. Jak ktoś ma wolne czternaście baniek, to Ronaldo jest na rynku, jakby coś. Fuh, masakra, naprawdę. To są... <laughs> Nie spodziewałem się takich emocji. <laughs> Nie spodziewałem się takich emocji na sam koniec. A zobaczcie, a chcieliście od góry patrzeć, nie? Byśmy trafili od razu na Ronaldo, nie byłoby emocji, a tak? Mamy Ronaldo, słuchajcie. Ale jajca, naprawdę, no czegoś takiego jeszcze nie było. Sprawdziła się ten, wyrocznie się sprawdziła. Był Brazylijczyk, tak, w poprzedniej paczce, na samej górze. Brazylijczyk był i Brazylijczyk się pojawił w naszej ikonie, także naprawdę jestem, jestem w ogóle w szoku. Tak, słuchajcie, chyba można się zwijać, nie? I ten, i klub już jest, że tak powiem, kompletny. Mamy Ronaldo.